Dzień dobry, szczęść Boże. Kilka razy, wielokrotnie wspominałam Wam o tym, że kiedy czekałam na swój cud, kiedy się modliłam, to trwało to no, dwa, właściwie trzy lata, tak zanim wszystko to nastąpiło, to bardzo dużo starałam się szukać, odnajdywać świadectw innych osób. Pomyślałam, że może ktoś będzie miał podobną sytuację do mojej, albo w ogóle nawet jeżeli nie była podobna, że to mnie tak trochę natchnie nadzieją. Dlatego postanowiłam, że w mojej książce, która jest właśnie dedykowana przede wszystkim osobom, które przechodzą trudne chwile, trudne momenty w życiu, mają problemy. Oczywiście jest adresowana do wszystkich, ale jednak ze szczególną dedykacją właśnie do osób, które, którym jest ciężko, które mają jakieś problemy, to chciałam, żeby właśnie znalazły się takie świadectwa osób, które wymodliły jakiś cud w swoim życiu. A nawet jeżeli nie wymodliły, to chociaż bardzo się starały. To co chcecie, możecie mi nadesłać pod mój adres mailowy, który napisałam tutaj w opisie filmu. dwa A na końcu imienia, to nie jest pomyłka, taki mam adres. Ponieważ dużą część planowałam trochę mniejszą, ale podejrzewam, że to będzie gdzieś tak jedna trzecia, jedna czwarta książki będą stanowiły wasze świadectwa. Ponieważ wiem, że ludzie szukają właśnie w trudnych chwilach takich świadectw, że bardzo takie czytanie takich świadectw bardzo ich umacnia, daje nadzieję i jest po prostu potrzebne. Dlatego jeżeli ktoś z Was mógłby, to bardzo jeszcze raz proszę do piętnastego sierpnia, no może być trochę po piętnastego sierpnia, do dwudziestego sierpnia wysyłajcie je. Może akurat Wasza sytuacja, oczywiście możecie anonimowo je wysyłać, jakiś tam, nie wiem, fejkowy jakiś adres mailowy, możecie z jakiegoś fejkowego adresu mailowego napisać, żebyście, jeżeli na przykład nie chcecie, żeby, raczej nie będziecie rozpoznani, ale załóżmy, no to jest, to jest obojętne, będziecie podpisani tak jak, tak jak podpiszecie się w mailu. Więc jeżeli ktoś taki właśnie świadectwo napisze, które będzie się kwalifikowało do książki, to oczywiście egzemplarz jeden wyślę za darmo. I bardzo Was proszę, ponieważ to naprawdę może pomóc wielu, wielu osobom. Mi też, bo ja też mam jakieś tam różne swoje problemy nadal, ale myślę, że jeżeli napiszecie takie świadectwo, może się ono bardzo komuś przysłużyć, może komuś po prostu da wielką nadzieję, żeby nie rezygnować z modlitwy na przykład. Więc jeżeli mogę, to jeszcze raz bardzo, bardzo Was o to proszę. Szczęść Boże, miłej, błogosławionej niedzieli i nowego tygodnia.